Siemanko ziomeczki, witam was w kolejnym odcinku, tak tym razem z serii Zagrajmy w Minecraft. Tak, dawno odcinków z tej serii nie było, no ponieważ stwierdziłem, że nie będę nagrywał na siłę, tylko jak będę miał ochotę, to nagram odcinek z tej serii. A że dawno nie było, a miałem ostatnio takiego małego crasha, ponieważ przeglądałem wszystkie moje światy stworzone na singlu i parę usunąłem światów. Jezu. Parę zostało usunięte, więc także chyba usunąłem serię Zagrajmy w Minecraft, ale to nic, ponieważ gramy teraz na moim świecie, który stworzyłem dokładnie rok temu, jeszcze zanim zacząłem nagrywać, więc chciałem wam go pokazać, co na tym świecie było, co jest do dzisiaj. No więc tak, są to mój pierwszy domek, portal do Netheru, trzcina cukrowa, tam na dole jest kopalnia, tam mam też dwie ekspiarki w kopalni. Tutaj mam skrzynki, ale to wszystko będzie przeniesione do mojego nowego domku, który buduję. Oczywiście mogę wam tu powiedzieć, że nie grałem w ogóle na tym świecie, nie gram na cheatach, czyli nie gram na game modzie, nie mam w ogóle modów włączonych, nie mogę sobie w ogóle zmienić na tryb Game Mode 1, więc fakt, może was to zdziwić, ponieważ widzicie, jaki mam duży level. Pewnie sobie możecie pomyśleć, że jednak mam tą włączone te komendy i tak, no i możecie mi w to nie uwierzyć, ale niestety to nie jest prawda, bo expiłem to jak się dało, nawet śmiesznie mam, nawet mam śmiesznie nazwane moje itemy, seta. No więc tak, hełmik sobie nazwałem nocnik, <laughs> tak, noszę nocnik na głowie. Mam też śliniaczka, obsrane majty oraz śmierdzące buty. Mam łopatę, szwagra, Diamond, kurde, mam aż 3 tutaj kilofy. Diamentowy kilof. Antka mam. No, <laughs> jak możecie sami przeczytać. I diamentową siekierę, ich jeszcze nie nazwałem, tak więc pokażę wam, co tu mam na tym świecie. No więc tak, sorry, że było tutaj cięcie, ale mi brat wbił do pokoju, więc wiecie. Lagi, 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 niezłe lagi. Ogólnie dobra, świat jest fajny. Seeda wam mogę podać, więc jeśli będziecie chcieli sobie na tym świecie pograć, mogę wam nawet udostępnić do pobrania save'a, jeżeli oczywiście będziecie chcieli, żebyście sobie mogli go pobrać i sobie na nim pograć. Więc tak, tutaj zrobiłem taką oborę. Tak, tam są świnie, tam są, kurde, tam są <laughs> krowy, tam są świnie, dobra. Więc jak? Dalej właśnie tutaj będzie zejście do mojego domku. Tak, tutaj sobie zrobiłem takie kurde, schodki. Taką drogę. Czekajcie. A, gram na render. Chyba dlatego mam. Dobra. Tutaj, jak już możecie zauważyć, jest mój nowy domek. To będzie w stylu takiej willi, tak jakby. Co tam świnia robi? No więc tak. Tak, tam się możecie tam nie wiem, czy się możecie domyślić, dlaczego tam jest dziurka, ale to zaraz wszystko opowiem wam. Wszystko. To będzie taki odcinek informacyjny, dlaczego nie było długo Zagrajmy w Minecraft odcinka. Też mam tutaj parę dla was informacji, ponieważ jak wiecie, na moim kanale jest już inna gra oprócz Minecrafta, bo nagrywam też CS-a 6. Tak, od razu wytłumaczę wam, o co chodzi z tym CS-em 6. Z CS-em 6 chodzi o to, o, dobrze, że nie mam tym, to potwory mnie nie będą atakować, to się zaraz od razu prześpię. Zaraz noc będzie. Tak, tutaj no, sobie włączyłem animację w tym, dobra, mam już animację, więc wiecie. I powiem wam, o co chodzi z tym CS-em 6.
Więc dobra, o co chodzi z tym CS-em 6? Z CS-em 6 chodzi o to... Jezus, z CS-em 1.6. Chodzi o to, bo tam miałem, przez kilka dni nie miałem neta i no tak się siedziałem, nudziłem, aż w końcu nagrałem parę mapek, jak no nagrałem tak, bo mi się nudziło. Później jak już internet mam teraz, to chciałem nagrać z serwera CS, z jakiegoś serwera z CS-a 6, ale niestety podczas nagrywania na serwerze mam takie lagi, że stwierdziłem, że nie będę nagrywał z serwerów, tylko na razie jak mam te parę mapek nagranych, to będę nagrywał taką serię. Zrobiłem z mapy z CSGO i kurde, z mapy z CS-a 1.6. Cały czas mi się to myli z CSGO. Więc tak. O co w tej serii chodzi? Chodzi o to, że będę wam pokazywał rozkład, to znaczy nie rozkład, tylko taki, bo jak wiecie, na mapie nie ma punktu, gdzie trzeba bombę podłożyć, więc ja będę wam się starał pokazywać na prawie każdej mapie, gdzie trzeba podłożyć bombę, aby wygrać z przeciwnikiem lub z FBI, więc to będzie dotyczyła ta seria. No i tak. I to tyle, co chciałem wam dzisiaj w tym odcinku informacyjnym pokazać z Zagrajmy w Minecraft. Dziwnie to wygląda. Zobaczcie. <laughs> Dobra, koniec his. Więc tak, jeżeli wam się odcinek spodobał, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. A i oczywiście jeszcze jedno. Tak, jeszcze jedną będę miał do was sprawę, ale to już w odcinku informacyjnym, więc